Chłop, jak ZPG mnie walił co chwilę tam po śmigle, no.
Się obsrał.
Nie! ZPG! Root
No.
Ja
race for
Rudy Days
wam tak muszę powiedzieć.
Rudes Bury.
for Rudy Boys.
Sylo użył
Ruda
Okej, Shepard, robisz to.
magii.
Boys. Ta.
Shepard, robisz to dzisiaj.
Magii użył
Teraz, no.
Na tym Omnisem.
Sylo, powiedział, że dzisiaj będzie wszystkie wyścigi wygrywał.
Magii?
Na razie 2-0, nie?
Nie lubię tej przyprawy. Znaczy lubię
Ej, ale na
Wyścigi.
tę przyprawę, ale tylko do rosołu.
poważnie. Tak powiedział dzisiaj.
No, powiedziałem tak.
No i dobrze.
No i
Ale ten wyścig jest Sheparda. Rudy Boys było napisane, no to wiesz. On to musi zrobić.
Tak, Sylo, powtórzyłeś to jakieś 5 razy i totalnie nikt nie zaśmiał.
Ale powtórzyłem to teraz, żeby ludzie słyszeli, bo u mnie początku nie słyszą ludzie.
Chłopie, będziesz słyszał jak o schodkach 3000 razy
Tak.
Nie mówiłem żadnych historii jeszcze.
jeszcze, no.
No, no, no. No ale wystarczy mi zdjęcie, to jest jak historia jedna, wiesz?
No. Powiedziałem jeszcze.
Oj.
Ty, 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 ty.
<laughs> Bo Shepard musi to wygrać. I tyle w tym temacie. Głupku ty
Shepard
Nie no.
jeden z drugim.
musi...
<laughs>
Cię kopnę w dupę i tyle będzie swojej filozofii.
A uwaga!
Mądry
Oj, oj, oj.
O, i wyskok!
się znalazł. No wysrok.
O nie.
A że się na tym drzewie zatrzymał.
Oj, oj, oj.
Mam wrażenie, że się Shepard zatrzyma.
Oj, udało ci się. <laughs> Nie no, wszyscy polecieli.
Nie, dlaczego ja?
Dlaczego mu źle
Nie
Co ty,
pożyczyłeś?
wiem, jakoś. Bo Rude Boys, nie?
dlaczego ja?
Jak się...
No ta.
To jest Rude Boys, debile nieuki.
Co on tym tirem tak skręca?
No, +1, +1.
Posrało go?
Posrało go?
A ten co? Co ten wyrabia?
Przepraszam.
Co jest?
Co oni wyrabiają tutaj w ogóle?
Sylo!
No widziałeś, co chłop zrobił na tej drodze?
Co tu się dzieje?
<laughs> Widziałeś, co ten chłop zrobił?
Ja myślałem, że to ty w niego wjechałeś w ogóle na
Tak.
No nie, on tak sam skręcał właśnie.
początku.
Mówię, że on jakiś dziwny.
Co jest? Nie!
Ślisko? Co? No co, ślisko.
Kurwa!
O!
A Zpek poszedł w krzaki, on chyba nie ogarnął, to zawrotka była.
Nawet się nie odezwał już po tym, jak poszedł w krzaki.
No.
Jezus, te pąk! Pąk!
No to ślisko,
Nie!
Nie, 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 nie,
ślisko.
Jak to jest ślisko!
Ty, samolot będzie zaraz.
Dlaczego ty, gnoju, to zrobiłeś?
No na buście jechałem za tobą, a tyś mi się ślizgałeś przed mordą.
Dobra. 4-6, wyrównać rotację samolotu.
Chłopie, ślizgałeś się niczym Górajski z tańculą na Fame MMA ostatnio.
4. A, nie mam numer, dobra. Nie, Zpek!
Co jest?
Jak żeś mnie przykopcił tutaj.
Wróć.
Ty, a działa to tak? Czekaj, muszę coś przetestować.
No czy on we mnie wleci zaraz?
Idę właśnie też to przetestować.
Nie, muszę coś przetestować.
Idę też przetestować.
ZPek!
Działa?
No co, no ja lecę,
Działa, ty!
Działa?
no.
Buściki
Działa!
Działa!
działają, na pewno.
Działa!
Ale dzido.
Dzido!
Dobra. Jak ja mam się tutaj obrócić tam, jak chcę teraz?
Mamy to, mamy to. No obróć się, Sylo!
O!
Jetpack, jetpack, jetpack.
Dobra, czekaj.
Obróciłeś się?
Obróciłem się, no.
Jetpack.
Dobra, ej, muszę coś przetestować.
Nie, ZPek Shepard!
No, działa.
Jezu, ja widzę tę katastrofę w przestworzach już tu.
Taka złota myśl. Dobra, kto tutaj ładuje
Katastrofa. Nie no,
Tak, nie, ZPek, uwaj!
w rurę? Dobra, udało mi się.
ZPek gnoju, ty.
Będzie gleba? Będzie gleba?
Przepraszam.
Nie, no wszyscy dali radę.
dali wszyscy radę, no.
Ja w dół nie widziałem, no.
Tylko jeden panikarz.
Ale znowu jest takie.
A, się obsrał.
Chłop, jak ZPek mnie walił co chwilę tam po śmigle, no.
Nie! ZPG!
Ale to nie jest...
No właśnie.
A, dobra.
Ląduj,
To jest taki młyn,
Ja nie panuję nad
ląduj, byczku!
chłopie.
Czekaj,
pojazdami w lesie, no.
Byczku!
postaw sobie,
O Jezu. O Boże.
No nie da się tutaj, no. No nie da się.
Dobrze mu tak, zawodnikowi.
Stop! O Jezus, dobra, tu jest stop, jej.
Aj. Za bardzo zaszalałem tutaj przy tej rurze.
Uff.
To +1.
No. Myślałem, że jakoś tak trzeba trikować, wiesz, salto, lewa, prawa, to do przodu trzeba było dopiero.
Ała! Co jest?
Ja nie wiem, co się stało. Ja nie wiem, co się stało, ale ZPG po prostu podbiłem, on wylądował i wybuchł.
Uderzyło
Jezu, tu
Dalej mnie tutaj zarzuciło.
mnie w spoiler.
dłużej 360 się tu dłużej robi niż wniknięcie.
Jak wy żeście tutaj Ja nie umiem wylądować w tej rurze.
No normalnie.
Jak wy żeście to wylądowali?
No jak ludzie.
Normalnie.
O nie.
Pokaż mnie, jak to żeś wylądował.
Ty, bo tutaj, Jezus Maria, ale ten
Ej, ten deszcz to jest...
Boże, masakra.
deszcz to jest gówno.
Ej, tu lepiej opłaca się F-kę odpalić niż się przekręcać tym samochodem. Dłużej zajmuje
Ojej.
To patrz.
przekręcanie się samochodzikiem.
A, fajnie.
Tak, to +1.
O, dobra. O, teraz mi się udało wylądować dopiero.
Ajajajajaj!
Ale straciłem tutaj dużo timera.
Gdzie tędy? Ależ tu jest
Nie, tu jest za
To jest
dużo rzeczy zablokowanych!
ślizgo.
posrane, no.
Kurde.
Ale błoto tutaj jest straszne.
Chorela jasna! Błoto, błoto jak...
Korela?
What? To auto jest ciężkie, to się w ogóle nie obraca ani na kontrolach, shiftach, na niczym. Spacja to nie działa w tym aucie.
O! Jaka spacja, chłopie.
W ogóle nic nie działa.
No, nic nie działa.
WASD tylko.
Tak.
I to nie bardzo, powiem ci, nie bardzo ten spadzik też.
Gdzie teraz?
Nie wiem, ja w innym wyścigu jestem. Który macie punkt?
Nie wiem.
Też nie wiem, jadę za Shepardem kawałek.
Ja teraz jestem trochę skupiony.
Kupione, no.
Ale się skupczam.
Ja tu szukam drogi cały czas.
Szukaj, szukaj.
Szukaj. Czego szukaj?
Mój pies nie czai, o co chodzi, jak mu tak mówię.
<laughs> Jak The Hunter.
Jak mówisz do Zbinga
O, nie wydupiliło.
Myk.
szukaj, szukaj, to tak patrzę na ciebie i chcę cię lizać po kolanie. Hogaty wie, o czym mówię.
Ja mówię, what the shit.
<laughs> Jezus Maria!
Tak, no.
Co jest?
Mam to samo.
Co to był za betoniak tu?
No właśnie, właśnie tam udało mi się tak w miarę slightly.
Nie wiem. Ja się pytam, co tam była za skamerska rura, do której dolecieć się nie dało.
Jezus!
A, co to za
Nie
Ale to auto źle
słupek?
pytaj nas o rzeczy, na które nie mam odpowiedzi, Sylo.
jeździ. Kto takie gówno auto wybrał?
<laughs>
Jechać nie da.
To ZPG był.
O!
To ZPG był.
ZPG, tak,
Przecież to jest
Gówno auto
potwierdzam.
wspaniały samochód.
wybrałeś.
Nie, to ZPG był.
No.
Potwierdzam, to był ZPG.
To się do tarcia chrzana nadaje, a nie do jazdy w tym
Nie
No to
momencie.
mylić z VGZ.
Czeczanu! Tak. Ale jeden
VGZ to w Days Gone'a dzisiaj
Auto
JPG,
grał.
gwizda, tylko kierowca.
drugi JPG.
No.
Dawać, pyk.
Co tu robi trafik? <laughs>
Przecież trafik jest wszędzie.
Ale on tak
A te trafiki to są też
W
tylko
takie przypołowe tutaj.
rurkę?
dachem tak.
Ała!
No.
Bez kitu, dachem!
No one tak wjeżdżają.
Mlekolu też może powiedzieć, że trafiki są wszędzie. <laughs>
Ta.
Gdzie teraz mam jechać?
Bez kitu, nawet w życiu prawdziwym.
Do rury.
Ta, no. On ostatnio mówił, że właśnie do trafika się wpakował.
Tak, Sylo, o tym mówię.
On hitnął w trafik, więc...
On hitnął nawet.
<laughs> Ale.
Ale to się często zdarza, więc można wybaczyć.
Jak? Mi się nigdy nie zdarzyło jeszcze trafika uderzyć.
Ale nie, tak ogólnie, w sensie w grze
Ja czekam na
A!
komputerowej oczywiście, Sylo wie, że tak jest.
jedną rzecz, która się pewnie zaraz wydarzy.
A, w grze komputerowej to tak.
W grze komputerowej, tak.
O, ale fajnie. Trafik, kur...
Ej, ale wy
Czebele,
Ja czekam, aż
już na
molę!
Sylo dojedzie do rury.
autostradzie macie te trafiki, a ja dopiero wyjechałem do tych trafików. O, ktoś na wstecznym jedzie.
Bez kitu.
O właśnie.
O.
Kto to mi na wstecznym tu jechał przed sekundą?
Ej, Sheparda w końcu widzę przynajmniej.
Trafik.
No,
No bo ja się wydobyłem, no.
No co jest?
Nie, no wy to
Ty.
rozumiem, rozumiem.
jesteście w innym wyścigu już, panowie.
What?
No nie,
Pyk.
Tu!
no.
<laughs>
Dobra, nie ma trafików.
Co tu się wydarzyło?
Nie, trafik w rurze jedzie, tylko dach mu wystaje.
Co tu się wydarzyło?
Nie wiem, ja
Ale przygód z tego trafika.
Co tu się wydarzyło?
będę biegł.
No tak, szybki wybieg.
<laughs> Biegnij!
Że co, że z buta biegniesz?
No i ale przewaga będzie robiona teraz. Nad biegaczem.
Ja mam do was 42 sekundy.
<laughs>
To teraz ci się zwiększy jeszcze.
O Boże.
Tak, no. Bo teraz, no.
Jak będziesz na...
A co żeście zrobili?
Jezus, offroad dalej na tym gównie.
Bo będziesz miał jeszcze przebiegnięcie kawałka na piechotę.
Tak.
Ja nie umiem z buta biegać!
Ja mam 38 do Hogatego tak
Bierzesz W, shift. Jezusku. Ile?
A nie da się autem zeskipować tego?
38.
Myślałem, że 2,38 powiedziałeś, tak jak miałem.
O nie, nie.
Nie, to cena akurat jest.
O, już 15 sekund mam do jednego, więc...
Co tu jest? Czemu to...
Coraz bliżej, coraz bliżej.
Aha.
Shepard, ja mam do ciebie prawie 10, więc...
Poczekaj na mecie, bo na tym wyścigu.
No to, ale to nie jest dużo, to nie jest dużo.
Pyk.
Jezusku.
Tą piechotą jeszcze nadrobiłeś.
O!
Co jest grane?
Ale pod tym samolotem? To znaczy z tym spadochronem?
Spadochron?
Sylo, dopiero spadochron masz?
No tak,
No ja tak.
Damn.
ja nie mogę na tej rurze wyskoczyć.
Nie, te trafiki na tych zakrętach, na tym deszczu, to jest...
Na 28 punkt.
No wyjeżdża!
Dobrze, dobrze, tam Sheparda, a to już koniec będzie.
Daleko z buta trzeba biec? Daleko.
Kawałek tylko, zależy gdzie wylądujesz na tym.
Dobra. No niedaleko punktu już, jadę teraz furą tą zepsutą.
Dobra, jadę!
O, ale to wolno jedzie.
Poczekaj na mecie chwilę, zobaczę całego wyścigu, jak tutaj jedzie.
Jezus, nie, dole, ale to ja nie będę czekał, ja mogę.
Ej, ja nie wiem, czy tu...
Na pyk.
Nie możesz poczekać, nie możesz poczekać, nie ma jak, za bardzo.
Rzut.
Chociaż w sumie... Ho, ho.
A się
Ten miałeś?
O Boże!
ścigają na końcu. Gilead Stairway!
Stairway to heaven!
Okej, okej, my friend, lecimy.
To gdzie w końcu? Zdecydujcie się, no.
Co?
O Boże.
Przed siebie.
Ło, w dupę!
O Boże.
O Boże.
Łobaben.
O baben.
O, w dupę, co tam się dzieje?
O cię, panie.
Takiej góry jeszcze...
Dobra, już widzę.
Takiej góry jeszcze nie grałem. <laughs>
Jedźcie, jedźcie, chłopaki.
Na taką górę jeszcze nie wjeżdżałem.
Aha, jedźcie, jedźcie.
No
<laughs>
Pan.
pojechali wszyscy.
Nie, to...
Całe fajnie.
Dobra.
Pojechali.
Oczywiście. O Jezus, Sylo
No, mi się
Nie no,
tam dupą.
tak szybko skręcać.
wiadomo, co...
Sylo dupą jak zawsze.
To może być tryb GTA, ale...
<laughs> Ja to też tym wjeżdżałem tutaj.
Wiadomo co. Kto użyje boosta? <laughs> Kto chyba nie...
Ja już użyłem przed chwilą, no.
Tak?
Albo no, ale jakby na zer... Ej!
O.
Gościu, ale ja nie jestem pierwszy, dobre?
No i co? Myślisz, że tak łatwo
No to...
Ej,
wykręcić?
Tak!
szczerze, tu jest takie...
Właśnie prosto! <clears throat>
Trudno będzie tutaj się walić dobrze na łeb.
O. Jak trudno, co ty gadasz?
A!
Nie no, jak Sylo wszystkich wydupia, no to nie ma co dziwić.
Okej.
Dobra.
Ciężko będzie.
Okay. <clears throat> Kurde, że wykręciłem 360 i to było...
Czekaj.
Widzisz, Sylo?
No, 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 ale trzeba się skupić troszkę.
Widzisz, Sylo? Da się ładnie nie wjechać w kogoś.
360.
Ale co jak jadę na pierwszym miejscu, co?
Ale wtedy byłeś na trzecim, a ja byłem na drugim.
<laughs>
Ale już na pierwszym przecież jadę.
<clears throat> Mówię. Ale...
Bo ja walczyłem o te pierwsze miejsce.
On nie rozumie, on nie kuma teraz.
On jest za głupi. Dobra, nieważne, nie było tematu.
Hamuj się trochę, co?
No nie no, mówię jak jest.
Hamuj się trochę.
No.
Hamuj się, hamuj się.
Dobrze powiedziałem teraz.
Nie.
Bo ciebie wyprzedziłem, no ciebie wyprzedziłem, Pietka wyprzedziłem, no tak to zagrałem, no to taktycznie.
Nie no, mnie wydupiłeś, gościu.
No, mnie tam w ogóle nie było.
<laughs> No to mówicie, że boostów się nie używa tutaj.
<clears throat> Ty użyłeś boosta?
Jak to nie? Ja tego
No cały czas na tych boostach jadę.
Co ty gadasz?
Nieprawda, widzę na mapie, że nie.
Pyk. One się pojawiają dziwnie.
Oszukujesz.
Aha!
O,
Uuuu.
Nie, Shepard!
przepraszam.
Ale blokadę
To było przypadkiem, przepraszam.
Miałem
dostałem.
Nie, nie.
szansę, żeby go wydupić! Była szansa, żeby
Przepraszam.
A że tego aż tak dużo jest?
go wydupić! Miałem go na wprost i on stał tam.
Powiem tak. Jechałem, bo walczę o pierwsze miejsce. <laughs>
O nie!
Dobrze, no i piękna walka.
To był ten moment, żeby go wydupić.
Boże, ile tego jest?
Piękna walka, przyjaciele.
O!
A już go widzę.
Tego jest giga dużo.
Ale teraz wiesz, teraz moment, w którym on się znowu tak zawiesi, to będzie...
Ale to ja nie chciałem tego specjalnie.
No ja rozumiem, ale to sama sytuacja, która
O,
Sylo stoi,
się
krawędź
Sylo stoi.
wydarzyła.
była tam już, no.
Sylo stoi, Sylo stoi.
Chyba
Widzę go już.
No weź go pierdupnij.
tobie. <laughs> Nie stoję nigdzie, tylko...
Ale to czy on mówi o tobie?
Jezus Maria, Sylwester, Boże! Co ty gadasz w ogóle? Tak, to prawda, no ale co ci mam poradzić?
Powiedziałem, że stoję.
No.
Pyk.
Na to.
Nic.
No i dobra, no to znaczy,
To meliska.
Pyk.
że zdrowo, zdrowo, no.
Meliska do wybicia, panie.
No tak. Wow!
Sylo, jadę za tobą, już
A wiem
Weź go tam pierdupnij
słyszysz?
właśnie, mnie tu obraca cały czas, coś kombinuję.
na buście.
Ja już zaczynam panikować i to...
Ja już chciałem boosta palić na chłopa tam. Że go Jak blisko już jest chłop. Dawaj go na łeb wal boostem.
No jest.
Oj, wyjechałem se już za dużo.
Czy tak blisko? Nie wiem, czy tak blisko, to jest jedno okrążenie. Znaczy jedno to.
<laughs>
Okrążenie.
No jedna ta zwyżka taka.
Już jedno okrążenie jesteśmy za tobą, no.
Jeden schodek.
Dobra.
Jezusku, no tutaj trzeba tak
O nie, Shepard.
Ale się skupiam teraz mocno.
skręcać.
Shepard to była najlepsza okazja tam do palenia.
Aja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 j.
Ja chciałem was jeszcze sprankować jakaś, ale... Nie mam na razie pomysłu.
Dawaj, Sylo, sprankuj.
Taka fajna sytuacja.
Nie, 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 chciałem, ale nie wyszło mi ten prank.
Chłopie, patrz przez to, jaką on ma przewagę, zrobił już.
Dobra, pyk. Tutaj podjazd, teraz tutaj na górę.
A propos.
Pyk.
Shepard, ty jesteś impostorem walonym w tym meczu.
Dobra. Wyjdzie ten prank,
Tak.
Bez kitu.
czy nie wyjdzie prank?
Shepard jest impostorem.
Nie wyszedł.
Shepard jest impostorem.
Nic się nie stało, o co ci chodzi?
O! Prawie, że z góreczki spadłem
Impostor.
Nie.
teraz. Nie no, ja za bardzo próbuję, zaczynam palić tutaj gumę i driftować, zamiast podjeżdżać.
Bo to było w złym momencie użyte, bo myślałem, że to działa jak ten bus na tym, na F1, <laughs> że wciskasz S i on przestaje działać.
To jest... O, Pietrek, dobrze, dobrze. Pyk.
A jednak nie działa. <laughs> Tak.
No tak działa inaczej troszkę niż tu.
Nie no, ja nie nadrobię Syla, on jest za daleko po prostu. On by musiał się wydupić dosłownie, no.
Ale blisko to jest, powiem ci, to nie jest też takie...
Żeby go nadgonić.
No i oby się Sylo wydupił, no coś mam powiedzieć, no.
Luźne. Ale mi pożyczył. Jak na święta.
No.
Lepiej to, niż żeby ci, wiesz, pożyczył na procent.
<laughs> Ta, ta.
Także...
No tak przynajmniej zęba wybijesz i gita.
No tak.
No
Ale wiesz co, słuchaj, zęba wybić nie jest problem. Nawet lepiej, licówkę
<laughs>
ta, ale jaki problem, żeby go wstawić, chłopie.
se dasz, kurde, to jest całe życie białe. Słuchaj, licówka to jest dzisiaj pretty much normal.
Ale to rozmawiamy o usuwaniu zęba, czy o wstawianiu?
O wstawianiu i
No.
Wstawianie chyba.
usuwaniu naraz.
O usuwaniu akurat.
A, usuwaniu?
W tym
Nie, wstawianie to easy.
To usuwanie to easy, bierzesz takiego
momencie. To łatwiej.
No.
gościa nie ma, nie?
Taki lucky punch.
Ta.
Gorzej jak ten Lucky Punch będzie za mocny.
Ta. No i co wtedy, Sylo?
To będzie miał dwa...
Co, nie wiem, połkniesz tego zęba, czy jak?
Nie będę miał.
No nie, no nie wstaniesz, no. Nie będziesz miał siły już połknąć.
No dupą wyjdzie, no, później.
<laughs>
On już nie wyjdzie.
No jak, nie?
Nie no, wyjdzie, wyjdzie, jak?
Wyjdzie.
No nie, bo jak dostaniesz dobrego Lucky Puncha, to już może nie wyjść.
A to zależy, a gdzie był, a gdzie jest.
Zawsze wyjdzie. Musi wyjść, nie zniknie, nie masz czarnej
Dobra.
Nie może, tak, no nie ma czegoś takiego.
dziury w Warszawie.
Nic w przyrodzie nie ginie, czy jak coś
No.
Dobra, daj się skupić teraz, już nie zagaduj mnie teraz tak
tak.
Nie.
mocno.
No i Sylwester, opowiedz o schodkach coś może, bo ty masz, wiesz,
Ale no nic w przyrodzie nie ginie.
O,
doświadczenie ze schodkami.
Głupie młotki, zostawcie nasze schodki, no
kozak, kozak. Umiem chodzić po schodach.
Jak to się śpiewa,
O ty! A czekaj, czekaj, bo są
sorki.
Sylwester?
dziwne rzeczy jakieś.
No i żeby były, oby były dziwne rzeczy.
No i żeby były tam.
Pyk.
Plus jeden, żeby były jakieś dziwne rzeczy.
Pyk. Dobra.
Sylwester, żeś coś musiał jeszcze zrobić, a nie przejechać tylko.
Skup się, skup się, skup się, skup się. Dobra, pyk, dzida, dzida, dzida.
Skup się, paladynie, skup się!
Dobra, zrobiłem to.
A, czy nic nie było?
Udało się. Nie.
Nic nie było, to Sylo spanikował.
Shepard impostor jak ciul!
Ja nie jestem impostorem, nie, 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 nie.
Impostor, impostor!
Nie, to ty zdupiłeś, trzeba było się nie spadać, a nie. Jak człowiek. Głupi jesteś, Hogaty.
Impostor.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.